Pieniądze szczęścia nie dają, nie stać mnie na to. Pieniądze są po to, żeby je wydawać. Rada mojego wujka dwadzieścia lat temu, dziś leci na długach. Pieniądze szczęścia nie dają. Ma to na pewno kradnie. Pieniądze leżą na ulicy. Dużych pieniędzy nie da się zarobić uczciwie. Bogaci to złodzieje. Oszczędzanie małych kwot to nie oszczędność. Nie będę oszczędzać, bo po co? Pieniądze szczęścia nie dają. Jeśli urodziłem się bogaty, to bogaty nigdy nie umrę. Pieniądze szczęścia nie dają. Na pewno ukradł. Tylko nie pakuj się w kredyt. Pierwszy milion trzeba ukraść. Nie wolno rozmawiać o pieniądzach. Jak bogaty to złodziej. Jak kobieta jest bogata, to na pewno sama tego nie osiągnęła, tylko na przykład jej partner jest bogaty. Pieniądze szczęścia nie dają. Bogaci ludzie są źli. Rozmawianie o tym, kto ile zarabia, nie wolno. Pieniądze psują ludzi. Pierwszy milion trzeba ukraść. Pierwszy milion trzeba ukraść. Bogaty to złodziej, oczywiście. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. Za chwilę tutaj w tym mieszkaniu na Woli spotykam się z dwudziestoma osobami, które myślą o tym, żeby dołączyć do klubu inwestora, więc jeżeli poważnie myślisz o inwestowaniu w nieruchomości i chcesz to robić w oparciu o mój system, z moją pomocą, z moimi, z moim wsparciem, zapraszam do dołączenia do klubu inwestora. A dzisiaj zajmiemy się pieniędzmi. No bo powiedzmy sobie szczerze, wszystko to, co pokazuję na moim kanale, w pewnej mierze, a często bardzo dużej, dotyczy pieniędzy. Inwestuję w nieruchomości po to, żeby zarabiać pieniądze, robiąc fajne rzeczy. Prowadzę przedsięwzięcia, prowadzę biznes, przedsiębiorstwa po to, żeby zarabiać pieniądze. Główny cel istnienia każdej firmy to jest zarabianie pieniędzy. Oczywiście dostarczając dobre usługi, dobre produkty, tworząc odpowiednią atmosferę pracy. Dzisiaj w tym odcinku zajmiemy się tymi wszystkimi uprzedzeniami, historiami, które słyszymy od dzieciństwa na temat pieniędzy, bogactwa i zatrzymamy się na specyfice Polski. Ja sam muszę Wam powiedzieć, że wtedy, kiedy zaczynałem interesować się pieniędzmi, to zdałem sobie sprawę, że w mojej głowie z okresu dzieciństwa wyniosłem co najmniej kilkanaście przekonań, a przekonania to takie wierzenia na dany temat, tak? Pieniądze to, ludzie to, świat to, które były bardzo mocno zakorzenione w mojej głowie. I, i zdałem sobie sprawę, że nie jestem w stanie pójść do przodu. Nie jestem w stanie zarabiać pieniędzy do czasu, kiedy nie poradzę sobie z tymi uprzedzeniami. Skąd się biorą nasze przekonania na temat pieniędzy?
Tak naprawdę powstają one już na wczesnym etapie naszego rozwoju. No bo przypomnijmy sobie, jak wyglądają bajki, w których ci bogaci są chciwi, źli, grubi. No i ja nie pamiętam bajki, w której bogaci, oczywiście, no, tak jak w opowieści wigilijnej, tak, następuje ta przemiana, tak, i, i ktoś tam coś rozumie i, i, i idzie do przodu, ale jednak wyjściowo ci bogaci są źli, więc jako dzieci jesteśmy bombardowani od początku e, sposobu edukacji, systemu edukacji, poprzez nawet same bajki, negatywnymi informacjami dotyczącymi pieniędzy. Kolejny etap naszego rozwoju to bardzo często, czy też taki, który dzieje się równolegle, to nasza rodzina. Takie miejsce, w którym uczymy się podstaw kontaktów międzyludzkich, ale też to rodzice, bliskie nam osoby, osoby, które nas wychowują, nadają znaczenie temu światu, który nas otacza. I jeżeli z domu wynosimy negatywne przekonania dotyczące pieniędzy, ja takie wyniosłem. osiemdziesiąt procent kłótni moich rodziców były to kłótnie o pieniądze. A właściwie nie o pieniądze, bo ludzie nie kłócą się o pieniądze, tylko o ich brak i jak sobie w tych sytuacjach poradzić. Badania pokazują, że siedemdziesiąt procent par rozstaje się, ponieważ nie jest w stanie dogadać się na temat pieniędzy. Kłóci się o pieniądze i nie są w stanie dojść do porozumienia. Więc mamy bajki, mamy dom rodzinny, a potem idziemy do szkoły. Powiedz mi, ile godzin zajęć miałeś na temat pieniędzy? Uczymy się wszystkich tych potrzebnych rzeczy, polski, matematyka, fizyka i tych mniej potrzebnych rzeczy, czyli rozmnażanie jamochłonów. Ja rozumiem, że to komuś jest potrzebne, tak? Idzie na biologię, medycynę pewnie. Natomiast czyż nie jest tak, że cały system edukacji, no poza tą edukacją, która uczy nas czytać, pisać, no to na tym wyższym poziomie jest tak naprawdę po to, żeby nam zapewnić odpowiedni start na rynku pracy. Każde ogłoszenie prywatnej wyższej szkoły, które widzę, które przeglądałem też do potrzeb tego nagrania, obiecuje i mówi o tym, że absolwenci naszej uczelni, naszej szkoły to mają tam powyżej średniej coś i tak dalej. Więc cały system edukacji jest po to, żeby przygotować Cię do tego, żebyś mógł wejść na odpowiedni poziom na rynku pracy i zarabiać pieniądze. No ale skoro tak jest, no to czemu tak jest, że na etapie wczesnoszkolnym, czy później w szkole podstawowej, w tych klasach późniejszych, właściwie poza jakimiś pseudolekcjami często z przedsiębiorczości prowadzonymi przez panią od geografii, fizyki albo kogo tam się da złapać, kto był na krótkim szkoleniu z przedsiębiorczości, ale na co dzień sam ledwo wiąże koniec z końcem. A dlaczego nie ma żadnych lekcji na temat pieniędzy? Jak tak naprawdę działają pieniądze?
No bo powiedzmy sobie znowu szczerze, pieniądze będą związane z całym Twoim życiem. Tak naprawdę są związane od momentu urodzenia aż do śmierci. Wszystko to, co nas otacza, jest związane z pieniędzmi. Nie będziemy dzisiaj sięgać, czy pieniądze są lepsze, czy ta wymiana barterowa, która była kiedyś, była lepsza. Dzisiaj zajmiemy się tylko i wyłącznie uprzedzeniami na temat pieniędzy. Ale nim zaczniemy, dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego ważne jest, aby kontrolować, najpierw zdać sobie sprawę z tego, jakie mamy głęboko zakorzenione, wyniesione z domu, ze szkoły, z drużyny harcerskiej, tak jak w moim przypadku, przekonania dotyczące pieniędzy. Po to, żeby po zdiagnozowaniu zdać sobie sprawę, że one tak naprawdę nie są twoje. Ty je kupiłeś, ktoś ci je sprzedał. I teraz odpowiedz sobie na pytanie, czy one ci służą, czy pomagają ci w twojej drodze. Być może tak. Pewnie w większości przypadków nie. Pewnie każdy z nas czytał Napoleona Hilla. Ja miałem taki czas, gdzie przeczytałem ponad sto książek na temat bogacenia się, zdobywania pieniędzy i każda z tych książek, co potem było odzwierciedleniem w moim życiu, mówiła mi, żebym zaczął od sposobu myślenia. Bo prawda jest taka, że to, co masz w realnym świecie, jest tylko odzwierciedleniem twojego systemu przekonań na temat tego, co jest możliwe, co ty potrafisz, co jesteś w stanie osiągnąć. I jeżeli z jednej strony chcesz osiągnąć wolność, niezależność finansową, ja wiem, że słowo bogactwo, wolę dlatego słowo majętność, słowo bogactwo ma negatywne konotacje w języku polskim i w polskim społeczeństwie, ale jeżeli myślisz o tym, żeby zadbać o swoich bliskich, o siebie, o swoją przyszłość, o swoją emeryturę w przyszłości, no to musisz nauczyć się, jak działają pieniądze. A pierwszym krokiem jest zdiagnozowanie Twoich przekonań. Żeby się nie okazało, że z jednej strony chcesz być wolny, niezależny finansowo i naciskasz gaz, żeby do, w to miejsce dotrzeć, ale z drugiej strony, drugą nogą wciskasz mocno hamulec w postaci Twoich ograniczających przekonań. Na początku przeczytałem Ci e, odpowiedzi. Wczoraj e, na moim Instagramie, jeżeli jeszcze tam nie jesteś, zapraszam Cię, tam na bieżąco publikuję informacje dotyczące tego, co robię, ale też wiele takich fajnych podpowiedzi, które się sprawdzają, a wiem, że się sprawdzają, bo potem mi o tym piszecie, więc zapraszam na Instagrama. Natomiast wczoraj dodałem e, prośbę do Was z zapytaniem, o jakich ograniczających przekonaniach słyszałeś w swoim życiu. I to, co przeczytałem na początku, to były Wasze odpowiedzi.
A jedną z najczęściej pojawiających się odpowiedzi było to, że pierwszy milion trzeba ukraść, pieniądze trzeba ukraść, jak już bogaty to jest złodziej. I teraz skąd to się bierze? To są takie mity, które tworzą ludzie, którzy pieniędzy nie mają. Pamiętam, że jak wybierałem się do Szkoły Głównej Handlowej na studia, to osoby, które tam się nawet nie marzyły, żeby dostać, opowiadały mi o tym, jak to wszystko tam jest przeliczane na pieniądze, jak to koledzy sprzedają sobie notatki, jak kasa, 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 kasa to jest wszystko, czym się zajmują studenci S G H. Co się okazało? Nic z tych rzeczy. Mam wielu kolegów do dzisiaj, nigdy nie zapłaciłem jednej złotówki za notatki i nie musiałem zrobić przysługi w zamian za to. To były mity. I teraz o ile na pewno są osoby, które doszły do znacznych pieniędzy w sposób nieuczciwy, to jednak większość ludzi osiąga poziom a, większych pieniędzy, a, wykonując po prostu ciężką pracę w odpowiedni sposób. A w jaki sposób i jak zarabiać pieniądze, zajmę się już gdzieś tam kiedyś w kolejnym odcinku. Pokażę Wam Ci, jak to zrobić. Natomiast dzisiaj zajmujemy się ograniczającymi przekonaniami. Pieniądze szczęścia nie dają. To jest chyba najgłupsza rzecz, którą można powiedzieć. A dlaczego miałbyś w pieniądzach szukać szczęścia? Co mają wspólnego pieniądze ze szczęściem? A bieda daje szczęście? Pamiętam jeden z moich wyjazdów do Indii, wtedy kiedy na zaproszenie Ashutosha Misztry, właściciela firm farmaceutycznych w Uttar Pradesh, wylądowałem w Delhi, zostałem odebrany przez, przez jego kierowcę i spędziłem fenomenalny tydzień oglądając jego fabryki farmaceutyczne. No, w takich standardach, w których produkuje się leki na potrzeby rynku e, indyjskiego w Indiach. A, ale dużo rozmawialiśmy o życiu, świecie i a, Ashutosh miał taki side business, taki biznes na boku. Mianowicie a, razem z kolegami przedsiębiorcami a, znaleźli guru i zainwestowali w ashram. To znaczy stworzyli miejsce medytacji, rozwoju dla osób z zachodu. I cytując Ashutosha, mówi, słuchaj, czy myślisz, że gdyby nasza religia była tak wspaniała, to mielibyśmy taki poziom biedy, właściwie największy na świecie? Kto był w Indiach, ten wie, o czym mówię. Ale nie o tym. Nie będziemy się zajmować religiami, przynajmniej nie dzisiaj, nie mam takich aspiracji. Natomiast na czym polegał biznes Ashutosha? Zainwestowali w ashram, do którego ściągali, jak to on określał, a, nie, nie użyję tego określenia, blondynki z zachodu, to jest łagodniejsze, które płaciły olbrzymią kasę za to, żeby stać się oświeconymi i zacząć z Wy, wydale to nie jest dobre słowo. Um, uzewnętrzniać światło. Po tygodniu, dwóch tygodniach głodówki, która miała leczyć niesamowite rzeczy, która miała pomagać w dojściu do poziomu oświecenia. I to, co powiedział Ashutosh, zostało mi w głowie. Mówi, wiesz, za każdym razem, kiedy przychodzi do ciebie jakiś system religijny, przychodzi do ciebie ktoś z pomysłem i mówi ci, że pieniądze nie są ważne, to bardzo mocno trzymaj się za portfel. No bo rozejrzyjcie się. Przecież nie jest tak, że wszyscy ci, którzy opowiadają, że pieniądze są nieważne, są źródłem wszelkiego zła, łatwiej bogatemu tam wielbłądowi przez ucho igielne niż bogatemu dojść do Królestwa Niebieskiego. Czyż nie jest tak, że wszyscy ci ludzie bardzo chętnie biorą nasze dotacje, bardzo chętnie biorą tyle pieniędzy, ile da się tylko uzyskać za wszelkiego rodzaju usługi, które świadczą o charakterze liturgicznym. A czyż nie jest tak, że jest to trochę sprzedaż a, czegoś i, i sami bardzo chętnie z tego korzystają. Więc za każdym razem, jak przychodzi ktoś do mnie i mówi, że pieniądze nie są ważne, to bardzo mnie to martwi. Tak jak martwi mnie ktoś, kto przychodzi, żeby zostać pośrednikiem i mówi, że pieniądze w jego pracy nie są ważne. Pieniądze są ważne. Są bardzo, bardzo ważne. Właściwie trudno ci będzie znaleźć nawet jeden obszar twojego życia, który nie jest związany z pieniędzmi. Powiesz zdrowie. Come on. Gdybym ci powiedział, ile wydaję miesięcznie na suplementy po to, żeby w wieku czterdziestu czterech lat, oczywiście plus trening, plus inne rzeczy, mieć odpowiednią witalność, power i robić to, co robię, byłbyś prawdopodobnie zdziwiony. A, lubię dostęp w a, złotym pakiecie jednych z firm medycznych do lekarza, wtedy, kiedy go potrzebuję, z wizytami domowymi, w pierwszej kolejności priorytetowo. Pieniądze mają bardzo dużo wspólnego ze zdrowiem. Miłość? Hmm. Jeżeli tak jest, że siedemdziesiąt procent par, siedemdziesiąt procent, w niektórych badaniach osiemdziesiąt procent, sprzecza się i kłóci o pieniądze, to czyż nie pieniądze mogą rozwiązać ten element przestrzeni, w której ludzie już nie muszą o tym rozmawiać? Słuchajcie, tak naprawdę moje przekonanie na temat pieniędzy jest takie, że one same z siebie nie są ani dobre, ani złe. Pieniądze są tylko narzędziem. I w rękach dobrych ludzi czynią bardzo dużo dobra. W rękach złych ludzi mogą zrobić wiele złego, ale same z siebie nie są ani dobre, ani złe. Nigdy nie pracowałem dla pieniędzy. To znowu jest jeden z mitów. Bogaci myślą tylko o kasie. Ja nie myślę o kasie.
Myślę o tym, jak zbudować większy zespół, jak większej grupie osób pomóc dojść do wolności, niezależności finansowej. Po to robię Klub Inwestora, żeby korzystając z moich siedmiu lat wiedzy, już ósmy rok, doświadczenia, setek transakcji, podzielić się, żeby ci ludzie zarabiali pieniądze. Po to, żeby mogli zadbać o swoje rodziny, po to, żeby mogli zadbać o siebie, o swoją przyszłość. Nie myślę o pieniądzach. Jest system, w ramach którego i tak dostanę swoją część, ale nigdy nie wybierałem biznesu dla kasy, po to, żeby zarobić jak najwięcej, bo tak to nie działa. I często tak jest, że osoby, które mówią, że pieniądze nie są ważne, to są te, które od rana do wieczora myślą o pieniądzach. Skąd je wziąć, żeby zapłacić za czynsz, telefon, komunikację, jedzenie? Ja nie myślę o tym. Nie wiem, ile kosztują rzeczy, które kupuję do życia. Nie zastanawiam się nad tym, nie myślę o pieniądzach. One po prostu są. Kolejne ograniczające przekonanie to to, że trzeba mieć szczęście. Trzeba albo odziedziczyć duże pieniądze, chyba wygrać w totolotka to już niewiele z nas wierzy, ale musi się coś szczęśliwego wydarzyć, tak? Napisać niesamowity komunikator typu WhatsApp, nie uważam, że jest niesamowity, ale chyba panowie go za cztery miliardy sprzedali Facebookowi, więc trzeba mieć szczęście. No tylko prawda jest taka, że większość, sześćdziesiąt siedem procent ultrabogatych Amerykanów, czyli z majątkiem trzydzieści milionów dolarów i więcej, to są self-made men. Ludzie, którzy sami doszli do tych pieniędzy. Zresztą rozejrzyj się. Elon Musk, Zuckerberg, wszyscy ci ludzie zrobili to sami. Nie dostali jakichś wielkich spadków, nie dostali wsparcia, zrobili to sami. Okej, to są takie przykłady, które wszyscy znamy, dlatego ich używam. Ale ja mam dziesiątki znajomych, z którymi razem inwestujemy w nieruchomości i za każdym razem są to ludzie, którzy zrobili to sami. Wczoraj w biurze miałem spotkanie z inwestorem, pozdrawiam go bardzo serdecznie. Dbam o prywatność, anonimowość osób, z którymi się spotykam. Ale człowiek, który zbudował fajny biznes, sprzedał go kilka lat temu funduszowi inwestycyjnemu, dzisiaj inwestuje w nieruchomości i inne rzeczy. I zrobił to sam. Zrobili to razem z żoną. Um, nikt im w tym specjalnie nie pomógł, tak? Więc nieprawdą jest to, że musi być jakiś element szczęścia. Szczęście dobrze jest w życiu mieć, ale ono nie ma wiele wspólnego z sukcesem. Pieniądze to źródło całego zła. Wrócę jeszcze do tego. Moje doświadczenie, a robiłem biznes w Stanach Zjednoczonych, w Azji i za każdym razem, kiedy spotykałem się z kimś majętnym, to był to ktoś, kto dawał, ofiarował mi coś, czego nie oczekiwałem.
To był mój partner biznesowy, który zapłacił za tygodniową wycieczkę z mieszkaniem w luksusowych hotelach i restauracjach w Kalifornii, bo chciał mi zrobić przyjemność. Nie musiał tego zrobić, ja miałem pieniądze, a on mając pieniądze mógł się ze mną podzielić. Z drugiej strony bardzo często byłem oszukiwany, okradany przez ludzi biednych, z biedną mentalnością. Więc jestem daleko od tego, żeby powiedzieć, że biedni to złodzieje, a bogaci to, to są ci wspaniali. Absolutnie nie. Natomiast częściej widzę wśród ludzi majętnych chęć dzielenia się. Dostaję od Was bardzo dużo próśb o różne wsparcia. Mam swój budżet miesięczny, który przeznaczam na wspieranie różnych akcji na e, się pomaga. Mogę to robić, ponieważ zarabiam pieniądze i częścią z nich się dzielę. Ktoś kiedyś powiedział, że mm, jeżeli twierdzisz, że e, pieniądze nie mają znaczenia, że nie warto jest ich zarabiać, to znaczy, że albo nie zarobiłeś wystarczająco dużo jeszcze, albo nie oddałeś, nie podzieliłeś się, nie oddałeś na cele charytatywne odpowiednio dużo. To, Serki, proszę Cię, wytnij, wypikaj to. Wy wiecie, co to robi. Kiedy słyszę, że bogaci nie płacą podatków, albo bogaci płacą niższe podatki. O czym my mówimy? To biedni nie płacą podatków. Jakie podatki płacą biedni? Okej, te, te podatki pośrednie, tak? Wtedy, kiedy kupują coś jakby... Ale w podatkach i bezpośrednich, i pośrednich ja płacę wielokrotnie więcej. Więc jak nie płacę podatków? Przecież nie mam niższej skali podatkowej, tylko wyższą. W drugim progu płacę wyższe te podatki, a w dodatkowej jeszcze opłacie solidarnościowej jeszcze wyższe. Tylko zapominamy jeszcze o jednej rzeczy. I właściwie ta mantra o tych bogatych, którzy nie płacą podatków, jest taka sama od lat, od dwudziestu lat, odkąd pamiętam, przy kolejnych zmieniających się rządach. No jak nie płacą podatków? Jak płacą mniejsze podatki? Przecież wynik tego równania to jest podstawa do opodatkowania, dochód razy stawka podatkowa i wynik. Przy stawce podatkowej takiej samej, a nawet niech ona w niektórych formach typu działalność gospodarcza będzie niższa, co też jest nieprawdą, to pierwszym elementem tego iloczynu jest podstawa tego dochodu. Więc jeżeli popatrzymy per saldo, bogaci płacą wielokrotnie więcej podatków niż biedni, którzy nie płacą tych podatków. I teraz nie zajmuję się polityką, nie będziemy się zajmować ekonomią gospodarczą, natomiast fakt jest taki, że te programy pomocowe, które tworzy państwo, nie tworzy rząd. Rząd niczego nie daje. Ten rząd mi dał, ten dał, ten dał. On nic nie dał. Zapamiętajcie to w końcu. Rząd nie może dać żadnej kasy, mówiła to Margaret Thatcher bardzo wyraźnie, bo rząd nie ma żadnych pieniędzy.
I za każdym razem, kiedy rząd mówi, że coś da, to znaczy, że od kogoś musi to wziąć. Co mnie boli w tym kraju? Boli mnie to, że ludzie, którzy dostarczają do tej kasy. Tak, są patologie. Jestem absolutnie za tym, żeby opodatkować wielkie korporacje, które mają olbrzymie działy prawne i nie płacą podatków w krajach, w których działają. Zdecydowanie tak. To jest nie fair. Dlaczego ja mam płacić? Dlaczego moi inni koledzy inwestorzy mają płacić podatki i płacimy podatki w tym kraju, a olbrzymie korporacje na mocy specjalnych umów, tak, czy przynależności do różnych specjalnych stref ekonomicznych dostają niesamowite subwencje, dotacje, odroczenie płatności podatków. Tego nie rozumiem. Natomiast faktem jest to, że to bogaci przyczyniają się, majętne osoby, ciężko pracujące, przedsiębiorcy przyczyniają się do tego, żeby te wszystkie rzeczy, szkoła naprzeciwko mogła, mogła funkcjonować, komisariat policji, który tutaj jest obok, mógł funkcjonować, te ulice były posprzątane. To idzie z moich podatków, które chętnie płacę. Pewnie, wolałbym płacić mniejsze, są takie, jakie są, Cezarowi to co cesarskie. Twój mózg działa tak, że chce dać ci szczęście. Chce dać ci spokój, zadowolenie i do czasu, kiedy nie przepracujesz sobie twoich przekonań na temat pieniędzy, nie masz szans dojść w miejsce, gdzie będziesz majętny, gdzie będziesz wolny finansowo, niezależny finansowo. Dlaczego? Dlatego, że za każdym razem, kiedy będziesz zarabiać większe pieniądze, będą ci się włączały te ograniczenia, że bogaci to to, to i to. Są nieszczęśliwi, tak? Jakby bieda uszczęśliwiała w jakiś specjalny sposób. A biedni i bogaci są nieszczęśliwi, biedni i bogaci są szczęśliwi. Po cholerę mieszać do tego pieniądze. Prawda jest taka, pamiętam Tony'ego Robbinsa, który mówi, właściwie pieniądze nie rozwiązują problemów. Ale lepiej się jedzie rozwiązać problem dobrą limuzyną niż tramwajem. Tak czy nie? Dzisiaj będzie trzydzieści stopni na zewnątrz. Dobrze, że w samochodzie jest klimatyzacja, a nie dzisiaj tramwaj. Um, Okej, jeżdżę samochodami po Warszawie. Komunikacja miejska nie jest w stanie mnie przemieścić tak szybko z punktu A do punktu B. Tak, nie jem mięsa, więc kilogram jego wyprodukowania, nie zużywam piętnastu tysięcy litrów wody. Okay? Staram się, żeby moje działania były jak najbardziej proekologiczne. I teraz zadanie dla Ciebie. Weź kartkę. Daj sobie godzinę czasu. Włącz swoją ulubioną muzykę. Najlepiej bez słów, żebyś się na nich nie koncentrował.
Wyłącz telefon. Odłóż go lepiej, żeby nie zaglądać, co się nowego wydarzyło i kto polubił coś na Twoim Instagramie, TikToku. I daj sobie tą godzinę, żeby wypisać wszystkie te, oczywiście nie Twoje, ale te, które słyszałeś, ograniczające przekonania na temat pieniędzy. To jest pierwszy krok. Zastanów się, w jakim środowisku wyrastałeś. Na pewno było wiele fajnych rzeczy tam. Ale zastanów się, czy te informacje dotyczące pieniędzy Ci pomagają, czy przeszkadzają. Jak je wypiszesz, odpowiedz sobie na pytanie dalej, a jak tak naprawdę przeformatuj te ograniczające przekonania. Czym są dla mnie pieniądze? Pieniądze to wolność. Pieniądze to możliwość wspierania siebie, moich bliskich, mojej rodziny. Niesamowita. Pieniądze dają mi w pewnym sensie spokój ducha, bo gdyby coś mi się wydarzyło, ileś tam tych nieruchomości mam, one przynoszą dochód pasywny, wiem, że te osoby, które są mi bliskie, będą zadbane. Pieniądze to jest znowu możliwość tworzenia miejsc pracy, ryzykowania, jak każdy przedsiębiorca. Nie wszystko musi wyjść, ale jak masz pieniądze, możesz ryzykować. Jeżeli w tej piramidzie potrzeb Maslowa jesteś na dole i walczysz o przetrwanie, tak? Podstawowe potrzeby, bezpieczeństwo, jedzenie, to nie myślisz o tym, żeby pomagać innym. I to jest normalne, bo chcesz się najpierw, bo musisz najpierw zabezpieczyć swoje podstawowe potrzeby. Ale to właśnie ci ludzie, którzy mają więcej niż potrzebują, ryzykują, otwierając nowe przedsiębiorstwa, w których potem inni znajdują pracę. I żebyśmy mieli jasność, nie jestem zwolennikiem tego, że każdy powinien mieć działalność gospodarczą, każdy powinien być przedsiębiorcą. To nieprawda. Większość ludzi nie została urodzona, żeby być przedsiębiorcami. Nie potrzebuje tego, świetnie odnajduje się na etacie. Skończmy w końcu z tym B S-em męczenia ludzi i motywowania, żeby zakładali swoje firmy, zostawali przedsiębiorcami. To jest olbrzymie ryzyko, olbrzymie ciśnienia. To jest praca dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie każdy musi chcieć i potrzebować w ten sposób pracować. Tyle na dzisiaj. Absolutnie żadnych łapek, dzwonków nie klikamy. Chyba że uznałeś, uznałaś, że to nagranie może komuś pomóc, że może zmienić, tak jak kiedyś kilka moich spotkań, szkoleń z mentorami zmieniło mój sposób myślenia, pozwoliło mi przeformatować i dojść w miejsce, w którym jestem dzisiaj. Bo największą wartością, moim zdaniem, w stawaniu się, w dochodzeniu do tak zwanego miliona dolarów czy miliona, nie są te pieniądze. Co to jest milion tak naprawdę dzisiaj, tak? To mieszkanie po remoncie będzie warte ponad pół miliona. A ważniejsze jest to, kim musisz się stać, jak musisz zmienić sposób myślenia, żeby dojście w to miejsce było możliwe.
Szanse masz niewielkie, bo tak jak kiedyś to liczyłem, właściwie to jest jeden do siedmiuset trzydziestu siedmiu. Kiedyś Wam opowiem, skąd te liczby wynikają. Tymczasem dobrego dnia, dzięki za dzisiaj i do następnego razu.